No. Anetka, co się wydarzyło na lotnisku?
No, sprawdzili mnie na osobistej. <laughs>
Ile?
Throw away the city lights, throw away the cars. Give me a clear night underneath all the stars. I don't want no concrete jungles, no suburbia. I just want somewhere that the blue skies are. So come with me to a place afar, where the palm trees dance and sway. So run with me, if we leave right now, we might make it in time. The sunset is fading, but the light's not gone. The ocean waves have just begun. The water is calling, the night is young. So if I lay down, will you come? So if I lay down, will you come? So if I lay down, will you come?
Jak tam pierwszy lot?
No, ogólnie do przeżycia, ale <laughs> nie wiem, jak wrócimy naprawdę.
<laughs> Jakoś nie porwało. Ale witamy w Rzymie.
Buongiorno.
Gdzieś tutaj mamy miejsce noclegowe, ale jeszcze nie wiem do końca gdzie. Tutaj pan taksówkarz, który nas tu przywiózł. Trafiliśmy dobrą ofertę i wszystko było za darmo z bookingu. Także za te wszystkie rezerwacje poprzednie mieliśmy przejazd za friko. Od razu takie małe zażalenie. Jakby ja bym się spakował pewnie w plecak. Także mam tutaj taką małą przegrodę swoją, a reszta jest Anety. I muszę to nosić teraz jeszcze. Tu jest restauracja, tutaj jakiś basen. Ja nawet nie wiedziałem, co tutaj żonka sprezentowała. I to w jakiej cenie. Tak, od razu powiem, za nocleg od niedzieli, od godziny tam 14 do soboty do godziny 10 wyszło 650 euro za dwie osoby. I zaraz pokażemy, gdzie będziemy mieszkać. Kampus jest bardzo duży i nazywa się Roma Camping in Town. Dostaliśmy taką mapkę, tutaj przed chwilą byliśmy właśnie na dole. I tak naprawdę idziemy sobie tutaj, mieliśmy basen.
Dostaliśmy
I tutaj jest nasz, jak to się nazywało te domki?
bungalow.
Bungalowy, bungalow. Tutaj się znajduje nasz bungalow.
I dostaliśmy na początku od pana kluczyk, kartę.
Magnetycznym, jak w hotelach, także z prestiż tutaj widzę.
Zobaczymy, jaki domek nas czeka.
Ale ciekawe, kto by powiedział, że camping w mieście może być taki ładny.
No.
To jest tak naprawdę klimatyczna uliczka. Prawie każdy domek ma jakieś stoliczki, gdzie można wszamać śniadanko. Drzewka. Klik, klik.
A jeżeli przyłożyć?
Tak.
Wow. I jest lodóweczka.
Ej, ale fajnie.
Spoko.
To jest taki ten barakowóz. Chłopacy się śmiali, mój brat, kumple. Będziesz jak Ricky, jak chłopak z baraków. No jestem. A więc jest łóżko duże, dwuosobowe. Obok tego lustro.
O, nie.
Mała taka sofka, ale fotel pewnie dla może trzeciej osoby jakiejś. Dla kogoś, kto przyjechał tu ewidentnie za karę, bo kto normalny chciałby na czymś takim spać, skoro obok jest takie łóżko. Umywalkę, toaletkę z okienkiem i tu prysznic, także mamy taki swój mały kąt. Póki jeszcze pogoda, idziemy się przejść na krótki spacerek i pewnie zrobimy też jakieś zakupy. Wiadomo, jakieś jedzonko. Kupimy może bilety na jutro. Także wszystko, co potrzebujemy na najbliższe kilka dni. Roślinność, jak widać, dużo jednak wskazuje na to, że jesteśmy po prostu w troszkę innym klimacie. Ale na to chyba liczyliśmy. O, zobacz.
To
Zobacz, Anetka. Pierwsze jakieś owoce dzikie tutaj mamy, których pewnie za bardzo byśmy nie mogli zjeść. A co to jest w ogóle? Mają mandarynki. No, a jak ładnie pachnie. To są mini mandarynki. Także jak już mandarynki rosną na drzewach, to jest dobrze.
O, kotek! Oj! Zabierzemy go?
Nie taki wypłosz. Tak sobie idziemy i mamy zdanie, jakby to wszystko w ogóle wyglądało inaczej. Te domki w takich dziwnych kształtach, drogi. Spróbujemy teraz przejść na drugą stronę jezdni. Także przejechaliśmy już pierwszy punkt autobusem, tak żeby skasować bilety i mieć je na tydzień ważności. Także sukces mały. W ogóle wszędzie tutaj czuć kwiaty kwitnące. Rosną jakieś takie różne tu pnące, tu jakieś palemki.
Samochód jedzie.
Tam wcześniej też były jakieś kwiatki. Także, o, teraz też. To taki zapach podobny do bzu, tak? Też tak kojarzysz?
Tak. A w ogóle wszyscy na styk, nie?
No, także.
Wszędzie pełno samochodów.
<laughs> Tak, i tutaj, żeby jeździć, to trzeba naprawdę potrafić, a jak nie, to się to kończy właśnie tak, jak tutaj. To jest w ogóle ciekawe, że tutaj, tak jak widzimy, prawie na każdym balkonie jest jakaś roślinność. Człowiek tutaj sobie patrzy za jakimiś nowymi włoskimi smakami
Nasi tu byli.
i nagle tutaj widzicie, zobaczcie, coś dostosowane do potrzeb Polaków, karpackie Pils Export. No i tak człowieka kusi, bo aż żal nie wziąć.
Ale nie. Spróbujmy czegoś nowego.
Weźmiemy od lokalsów.
Na przykład tutaj widzę. Zaznaczone na żółto, znaczy dobra cena. Konkurencyjna, nowa butelka. Śmieszna w ogóle butelka, trzeba przyznać. No i takie coś ciekawe. Kojarzy mi się z kiedyś jak były sprzedawane w Polsce takie małe piwka, 330 ml, co żurki zawsze piły gdzieś tam pod sklepami. To jednak kształt trochę inny, ale też jakąś tam <laughs> jakiś sentyment wprowadza. Za nami chmury, jak widać. Pierwsze krople już było czuć na twarzach, także przed nami jakieś może 20 minut marszu, żeby być w naszym domku. I pokażemy, co kupiliśmy w sklepie. Cenowo, zaskoczenie będzie czy nie będzie, ale jakiś tam obraz cen tak naprawdę będzie ukazany. To jest w ogóle hit, nie? Tutaj jest taka droga w miarę szybka. My sobie idziemy. Teraz tutaj widzimy, że są narysowane ludziki. Czyli to znak na to, że to jest raczej jakiś rodzaj chodnika dla ludzi. Ale tam wcześniej jak szliśmy, to za cholerę tego nie było i po prostu szliśmy z innymi ludźmi, którzy tu chodzili. Także dla mnie to jest wielkie nieogarnięcie. Nie wiem, czy się tutaj odnajdę, czy nie zostanę potrącony przez coś, no ale robi się ciekawie powoli, jeśli chodzi o poruszanie się piesze po mieście. I nie wiem, czy widzisz, ale tam są ci ludzie, za którymi szliśmy najpierw, tylko że oni mostkiem skręcili na drugą stronę. I weź im powie, że tam jest bezpiecznie chodzić. <laughs> Jest balustrada. Nie wiem, tam też jest jakaś linia wydzielona wzdłuż, ale czy tam mogą ludzie chodzić? Nie wiem. Strefa relaksacyjna. Jak widać, produkty pierwszej potrzeby, jakaś tam woda, chlebek, coś do posmarowania, jogurt, kefir, ser, jakiś taki lokalny z oliwą kupiliśmy i tutaj jakaś salami, ser. Za wszystko zapłaciliśmy około tam 306 chyba euro. Byłbym zapomniał, w tej cenie 306 euro jest jeszcze pomidor, 4 mandarynki. No i coś, czego nie ogarnęliśmy tutaj przed przyjazdem, nie ma tu żadnych sztućców, kubków, naczyń, także musieliśmy sobie kupić jakieś plastikowe noże i chociażby jakieś podstawki, żeby mieć na czym jeść. Także to tyle. Tam ludzie sobie chillują, tam też sobie chillują, także my też ciasteczka kupiliśmy na przekąskę i piwko, które pokazywałem wcześniej. Także to było na tyle na dzisiaj.
Jak jest na zdrówko po włosku?
Jeszcze nie wiem, ale sprawdzimy i wrócimy do tego jutro.
Nie wiem, ale się dowiem.